A imię Ania, w sensie Anna, to co ono znaczy? Jeśli chodzi o Anię, to rodzina na pierwszym miejscu, chociaż melanż też bywa bliski jej sercu. Ale priorytety Ania ma całkiem inne, dla jednych mądre, a dla innych dziecinne. Ania lubi wygodne, spokojne i bardzo majętne życie. Dlatego mąż musi mieć portfel gruby i brak ochoty na picie. Perspektywy na wypasioną przyszłość to jej warunek konieczny. Bardziej niż kebab w głowie Ani przeważa bar mleczny. Anny mają niesamowicie silną wolę i ogromną cierpliwość. Problemy w pracy czy w domu to dla niej dodatkowa możliwość. Mimo że Ania wrażliwa, to i cholernie energiczna. Jak się rozpędzi, to nie powstrzyma nawet Straż Graniczna. Ania ma w sobie coś, co powoduje, że każdy lubi jej towarzystwo. Dodatkowo Ania to kobieta idealnie przygotowana na macierzyństwo. Lubi żyć wygodnie, w pięknych mieszkaniach. No i jak to Ania nie lubi wieszać prania? Ania gotować nie lubi, ale jak już zacznie, to wszyscy żrą jej dzieła tak długo, aż braknie. Sama woli chipsy, film i zimną wodę. Ważne, żeby dać jej odpocząć, a nie zawracać głowę. A, no dobra, zrobisz teraz kolejne imiona? Zrobisz, zrobisz, a obserwujesz PanKasjerza? Nie, a to trzeba? No jak nie, to nie będzie więcej. Jak tak, to będzie.